Cześć, witajcie w kolejnym odcinku oceniania animacji widzów. Dzisiaj zaczniemy od animacji, którą zrobił Adamowski Studios i jest to Lego Bliski Sklep. Tego animatora już kojarzę, on robi raczej takie humorystyczne animacje. Zobaczymy, jak będzie z tą.
Myślałem, że to Biedronka jest moim najbliższym sklepem. A tu proszę, sto metrów bliżej jakiś Chińczyk. Stare drzwi. A co tam się dzieje?
Efekty dźwiękowe są trochę za głośno w porównaniu do dialogów,
E, remont żelizy. Się naprawi.
ale ogólnie sceneria jest fajna.
Jak nówka sztuka.
Zdjęcia też są dobre, światło też. No, animacja jest płynna. Wydaje mi się, że jest to animacja na lepszym poziomie niż twoje poprzednie, więc widać postęp.
Y, to to lat. Gdzie pani ma maseczkę? Proszę ją założyć. Ale, ale ja właśnie przyszedłem kupić maseczkę. Bez maseczki to tu nawet pan maseczki nie kupi. To jakieś żarty są.
No i widzę, że znów jest to taka humorystyczna animacja, ale jakościowo też jest git.
Jest trochę śmierdzi. Chcę kupić tę marchewkę dla porga. Jak pan chce kupić tę marchewkę, proszę przyjść z porgiem. Pan chyba sobie ze mnie jaja robi.
Fajnie w ogóle wygląda ten sklep, ładną ma kolorystykę. Jedyne, co mnie zastanawia, to co się stało z tym jednym klockiem na ścianie, tym szarym u góry, bo on wygląda, jakby był czymś, jakimś kwasem polany.
Dzień dobry, chciałbym kupić rękę do O, będzie na obiad.
Fajne, płynne ruchy kamerą też są.
<laughs> Dzień dobry. Ech. Proszę tu włożyć rękę. Dobrze. Ciepłe? Ciepłe, ciepłe. Miękkie? Tak, tak, miękkie. Chcę kupić papier toaletowy. I tabletki na przeczyszczenie.
Ach, te żarty o kupie.
Nie da się przejdę sto metrów dalej!
No, jest to fajna, śmieszna animacja i jakościowo też jest bardzo dobra, podoba mi się. Jeszcze trochę nad płynnością mógłbyś popracować, ale ogólnie jest dobrze.
A myślałem, że Biedronka jest moim najbliższym sklepem.
Autorem kolejnej animacji jest Krecik kropka p l i jest to Great Team Original Trailer. Animacja jest płynna.
Oświetlenie też jest dobre, nie ma migania. Sceneria się nie rusza, więc na razie widzę same plusy. Trochę kadrowanie jest do poprawy, mogłoby być y, większe zbliżenie na to, co się aktualnie dzieje, bo trochę za dużo widać tła. Kiedyś ten błąd popełniałem, więc, więc rozumiem, na czym to polega i ty mógłbyś to poprawić, ale poza tym jest git. Kolejną animację zrobił Mio Animation Studio i jest to Lego Superbohaterowie.
O, ta muzyka już fajniejsza. O!
Tło mogłoby być trochę lepsze, takie pomięte kartki papieru nie wyglądają zbyt estetycznie.
No, byłem pewien, że coś widziałem.
Czasem ruch jest trochę rwany, mógłby być trochę płynniejszy.
Nareszcie. Nie ruszać się! Nigdy nie pokonacie Dark Inżyniera. O, krywka. Hej! Hej, to było niegrzeczne.
Tu już jest fajniejsza sceneria, oświetlenie też jest ok.
Nie, co się stało? Ten fioletowy płyn, czyli środek X, zmieszał się z mocą Dark Inżyniera. Co stworzyło bańkę energii, która wchłonęła się do twojej krwi, przez to masz supermoce. Co? Ja? Supermoce? Nic nie jesteś tak tak prosto.
Trochę dialogi są do poprawy, bo widać w niektórych momentach, że...
Spoko, fajna
Znaczy słychać w niektórych momentach, że mm, trochę nie wiesz, co powiedzieć.
Widzę, że już ja i tak nie widzę różnicy, ale
No i też y, wszystkie postacie mają identyczny głos, więc ciężko rozróżnić, kto co aktualnie mówi.
są oponami, zawsze Zaraz się dopełni. Nie tak szybko. Co? Znowu ty? Nieważne, to i tak już koniec. Wszyscy ludzie zaraz znikną. Nie! Co? Czemu nic się nie dzieje? Właśnie. Ponieważ jego moc pochodzi od kryształu, więc kryształ nie może zadziałać na środek.
No tutaj widać, że się zastanawiasz, co powiedzieć, więc mm, to jest na pewno do poprawy, ale poza tym animacja jest w miarę płynna.
Nie fajnie, ludzie wychodzi. Życie zawsze mi rzucało kłody pod nogi. No to czemu ty nie zniknąłeś?
Oświetlenie jest ok, zdjęcia są ostre.
Inni mieli zniknąć. Pierwsze, nie mieli. Zniknęli. Tylko ty i ja nie zniknęliśmy. I nie zniknąłem, bo jestem cyborgiem. No to niestety będę musiał cię zabić i wszystko cofnąć. Ha, nie uda ci się.
Alarm! Kryształ przegrzewa się, zaraz wybuchnie. E, to nie tak miało wyglądać! Mm, ale pierdyknęło.
Mhm. Okej, no y, fabuła jest dosyć dziwna, ale okej. Ogólnie y, w niektórych momentach są trochę za długie statyczne ujęcia. Niedawno nagrałem poradnik na ten temat, więc możesz go sobie obejrzeć. No ale poza tym jest okej. Parę rzeczy do dopracowania, ale animacja jest na dobrym poziomie. Kolejną animację zrobił Lego Kamil i jest to animacja Gdy po dziesięciu latach wracasz do Lego. No, brzmi ciekawie.
Odkąd trzymałem w ręce klocki Lego. Nie pamiętam, dlaczego przestałem się nimi interesować. Jak ja dawno nie widziałem tego loga. Dlaczego te zestawy tak dziwnie wyglądają?
Mm, trochę się oświetlenie zmienia, to na pewno jest do poprawy.
Za moich czasów wyglądały kompletnie inaczej.
Musisz pamiętać, żeby przy animowaniu nosić ciemne ubrania i żeby wszystkie ustawienia były manualne.
Dlaczego to jest takie drogie? Wersja mniejszy i zarazem tańszy.
No i też nie dopuszczać naturalnego światła, używać tylko lamp.
Jak ja dawno nie budowałem żadnego zestawu Lego. Dlaczego te klocki nie chcą się przyczepić? Dobra, dosyć tego, kupię sobie podróbkę. Dzień dobry, chciałbym kupić ten zestaw z firmy Lele, który jest na promocji. Dlaczego te klocki nie chcą się przyczepić i dlaczego nie ma do tego instrukcji niby jak ja mam to zbudować? Kończę z tym, idę grać w Minecraft.
Mm, tutaj też kadrowanie mogłoby być trochę lepsze. No i tutaj też jest problem zbyt długich statycznych ujęć. No i sceneria mogłaby być ciekawsza, ale ogólnie wszystko jest raczej schludne, więc te rzeczy tylko poprawisz i będzie ok. Zakończymy dzisiaj bardzo krótką animacją. Zrobił ją Sakuta Uchiha i jest to Sknerus McKwacz czyści monetę. No i nie wiem, co tu więcej powiedzieć, no po prostu wyczyścił monetę. Mogłoby być to trochę płynniejsze, mogłoby być więcej zdjęć na sekundę. Ilość zdjęć była dobra, tylko za mało zdjęć na sekundę, bo ruch był taki powolny. No i trochę dłużej bym mógł tą monetę czyścić, no bo jednak pięć sekund to trochę mało. No i to by już była ostatnia animacja w tym odcinku. Jeśli odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Żeby zgłosić się do oceniania, dajcie link do animacji w komentarzu. Linki do wszystkich animacji z tego odcinka są w opisie. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków, zasubskrybujcie kanał, a ja się już z wami żegnam. Cześć!